Trenerze, z nami dwie kolejki rozgrywek piątej ligi, na koncie Zagłębia Sosnowiec 4 wywalczone punkty. Udana inauguracja, czy mogło być ciut lepiej?
Udana inauguracja. Tak naprawdę mieliśmy dobry okres przygotowawczy. 5 gier kontrolnych. Jesteśmy zadowoleni z tego, jak ten nowy zespół funkcjonuje, bo wiemy, że dużo zawodników odeszło. Część zawodników gdzieś rozwija się w trzecich, czwartych ligach, gdzieś indziej, już próbują swoich sił. Kacper Tobiczyk trenuje z pierwszym zespołem. Mateusz Kabała też teraz zadebiutował, więc my się cieszymy z tego, jak zaczęliśmy przygotowania. Zaczęliśmy teraz rozgrywki ligowe, jesteśmy po dwóch kolejkach i naprawdę można być zadowolony z tego, jak ci nowi chłopcy, bo to naprawdę są nowi ci chłopcy, którzy doszli do nas 2-7, 2-8 kolejni, jak wyglądają, jak się prezentują i zobaczymy, w jakim kierunku pójdziemy.
Znakomite marki w rozgrywkach piątej ligi, rezerwy Ruchu Chorzów, rezerwy GKS-u Katowice, no i właśnie z drużyną z Bukowej przyjdzie nam się zmierzyć w najbliższy weekend. Jak wyglądały przygotowania do tego spotkania?
No, jesteśmy przygotowani na każdy mecz. Wiemy, że gramy z rezerwami klubu z Ekstraklasy, więc na pewno zejdą dużo jakości też z Ekstraklasy, bo też grają w sobotę, więc będzie pewnie podobny układ co u nas, że ktoś może zejdzie z pierwszego zespołu, ale my się szykujemy tymi chłopakami, których mamy. Chcielibyśmy, żeby oni łapali jak najwięcej minut, bo to wiadomo jest kluczowe dla nich w rozwoju, jeśli nie, to dograją minuty w A1. Natomiast przygotowania mijają tak samo jak w każdym meczu, mamy dobry materiał ich, jesteśmy przygotowani, wiemy jak grają, ale przede wszystkim patrzymy o siebie, co chcemy skorygować w porównaniu do ostatnich meczów, co nam nie wychodziło, bo na pewno tej płynności nam jeszcze brakuje, bo widać, że to jest piłka seniorska i troszkę musimy grać zdecydowanie szybciej, więc nad tym soccer problem się skupiamy, ale będziemy dobrze przygotowani, mimo tego, że Gieksa może być faworytem, bo wygrała pierwsze dwa mecze, to uważam, że to będzie dobry mecz i jedziemy tam po pełną pulę, chcemy tam wygrać i walczymy o 3 punkty.
Jaki cel postawił sobie trener i drużyna na najbliższe miesiące? Ogrywanie się, zbieranie minut, zbieranie przede wszystkim doświadczenia, czy jednak jest ten cel sportowy, na przykład awans albo zajęcie miejsca w top 3?
Na pewno pierwszą rzecz to są rzeczy szkoleniowe, które dla nas są kluczowe, czyli mamy plan pracy i cele, które zaplanowaliśmy sobie na pół roku. Mamy pewną liczbę zawodników, których chcielibyśmy, żeby rozegrali pewną liczbę minut, bo wiemy, że chcemy ich mocno rozwijać i to są zawodnicy, którzy za chwilę mogą pukać do bram pierwszego zespołu, więc to jest kluczowe, więc ten procent jest rozwojowy. Oczywiście my jako sztab, jako zespół, no chcemy wygrywać każdy mecz, tak? Każdy mecz. W zeszłym sezonie zaprowadziło nas to do trzeciego miejsca. Fajnie było to miejsce poprawić, ale kluczem jest każdy mecz. Szykujemy się na każdy kolejny mecz, żeby była dobra determinacja zespołu.
I chcielibyśmy w każdym meczu grać swoim DNA, mieć swoje DNA i to wypuklać, a co najważniejsze zdobywać punkty, tak? Jeśli będziemy realizować to, co próbujemy w treningu, to, co narzucamy, bo naprawdę mamy teraz mocny sztab, zwiększyliśmy ten sztab, jest większa liczba ludzi do tego, żeby skupić się na jednostkach tych chłopaków. No i gdzieś ten materiał później mocno analizujemy po to, żeby oni byli coraz lepsi, ale też oni muszą dać coś od siebie, bo widzę, że ta młodzież teraz mocno trzeba ich naciągać, ale to jest tak, że to oni muszą troszkę o siebie powalczyć. No i zobaczymy, jak to będzie. Natomiast my jesteśmy zadowoleni z tego, jak oni pracują, jak się prezentują, a o punkty wiadomo, jak w sporcie będzie ciężko, natomiast my jesteśmy pewni siebie i chcemy po prostu wygrywać. No.